A może po prostu Niepokalana, która zawsze mu towarzyszyła, przywołała w jego umyśle słowa Ewangelii, które wskazywały mu wówczas drogę męczeństwa. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, mówił Jezus. Te słowa najlepiej oddają istotę ofiary ojca Kolbego, poniekąd wpisaną w kapłaństwo służebne. Ta beatyfikacja Maksymiliana przecięła wszelkie wątpliwości na temat, jaki wzór kapłana potrzebny jest czasom dzisiejszym. Właśnie taki wzór człowieka, który umie życie swoje oddać za braci, bo nie masz większej nad te miłości, podkreślał prymas tysiąclecia kardynał Stefan Wyszyński.